Na tapetę idzie kolejny problem, tym razem grill ogrodowy, taki gazowy. I problem, zobaczymy, czy da się jakieś światło lepsze zrobić, bo trochę słabo. On nie jest jakiś mega stary, żeby nie było, nie wiem, 3 sezony chyba wytrzymał. No i dalej działa, natomiast zauważyłem problem taki. Już pokażę, na czym polega, że po prostu przerdzewiały palniki. Będzie dobrze widać chyba, jak zapalę płomień, o co chodzi. Problem jest taki, że tutaj są rurki ponawiercane, z których wydostaje się gaz i tworzy to płomień. Natomiast w kilku miejscach te rurki i te szyny już całkiem przerdzewiały. No i trzeba coś wymyślić, żeby... No te blachy to też są tragiczne, ale to nie jest problem. Ja to mam już pomysł, żeby zastąpić po prostu blaszkami z nierdzewki, bo to od początku był dramat, nieporozumienie. Jakby wbrew pozorom to co się robi na grillu, to ten tłuszcz wcale nie konserwuje <laughs> blachy, tylko ją wyżera. Chyba mało ma z tłuszczem wspólnego, albo przyprawy robią swoje, nie wiem, ale to jest też niezła rozsypka. Ale spoko, na wzór są, także że myślę, że z tego się blaszki zrobi bez problemu. Natomiast większy problem jest tutaj z tymi palnikami. Tu są takie rurki pozagniatane na końcach, którymi rozprowadzany jest gaz. I tak jak tutaj, no to już jest przeżarte całkowicie. No i tak sobie wymyśliłem, że te rurki można by zastąpić jakimiś rurkami z nierdzewki. Patrzyłem, że są dostępne różne średnice. Ścianka 1 mm, na przykład tam 12-20 mm średnicy. I tak myślałem, żeby coś takiego kupić i po prostu je wyeliminować, to co tutaj jest zardzewiałe, ponawiercać tamte rurki i zrobić jak gdyby, powiedzmy, że wieczne. A kolejna rzecz to tu na dole ta płyta, na którą ma to wszystko spadać, no też już jest, no nie tyle wyrdzewiała, bo ona była z ocynku, także tu nie jest źle. Natomiast ona się wygina, tutaj trzeba by taką poprzeczkę wspawać wzmacniającą, żeby to się lepiej trzymało, było bardziej sztywne. Ale to mówię, tutaj jest jeszcze w miarę zdrowo i dlatego nie ma sztywności i to całe pstryka. No to jest mały, z tymi blaszkami to jest mały problem, to będzie łatwo dorobić, natomiast muszę poglądać, co z tymi palnikami.
Teraz tak patrzę, że tutaj od tych kurków, które puszczają gaz, są takie redukcje. I one są chyba z jakiejś właśnie nierdzewki zrobione. I dopiero potem przechodzi w tą rurkę po prostu z otworami, które robią jako palniki. Natomiast ta blacha, która myślałem, że jest spoko, to już nie jest spoko. Była spoko w zeszłym roku jeszcze. Ale to się wymieni też, to chyba zrobię z nierdzewki. Mam akurat taką blachę nierdzewną. 1 mm będzie ok i będzie w zasadzie wieczne. No tak, ta blacha to zdecydowanie pójdzie do wymiany, bo to jest tragedia. Ale tak jak mówiłem, jak będę następną robił, tutaj nie da się tego wyższego rantu zrobić, bo by tam się nie wsunęło, ale zrobię jakąś poprzeczkę albo nawet dwie poprzeczki, coś takiego, żeby to trochę usztywniło. Bo to dopiero jak się tak przytrzyma, to widać, że to jest, no jest krzywe. To jest jakoś zrobione, żeby w dół wyszło, tak. Jak mamy przymocowane te blaszki. Blaszki są z nierdzewki zrobione, z tego co widzę. One akurat się nie popsuły. Nie jest aż taki niezdarny jestem, ale robienie wszystkiego jedną ręką nie jest takie proste. Kurde, i jeszcze sobie górny uchwyt odnitowałem. Ten, co mi nie przeszkadzał. Zamiast dolnego. Szlak. No i tak wygląda ta rurka, którą chciałbym wymienić, zastąpić. No, widać, tutaj są dziurki ponawiercane, także na wzór jest. To by nie był problem. Końcóweczka jest też ładna właśnie z nierdzewki. Ta, która wchodzi tam bezpośrednio na palnik. No, natomiast tutaj ewidentnie zaoszczędzili No nareszcie tego materiału. Pewnie, że mogliby to zrobić wszystko z nierdzewki, byłoby super, no ale pewnie by wtedy też kosztowało kilkukrotnie więcej. Kwestia jeszcze taka, czy w środku coś jest? Ale chyba nie. 23 mm ma oryginalna. Zaraz zobaczymy, czy jest jakiś zamiennik. Wiem, że 20 na pewno była, a może i szersze są. Już wiadomo, co było w środku, bo się zastanawiałem, co tam jest. O, otóż to było w środku. Tak to dokładnie było założone, bo tutaj widać po śladzie śrubki. Także tutaj takie szparki zostawały, no tak na 2 mm z jednej i z drugiej strony. Tym przypuszczam, że się jakiś płomień reguluje, albo właśnie wydajność może tego grilla, ale tak jak było, było w zasadzie ok. Także zostawię to tak samo, tylko spróbuję je wymienić na jakieś lepsze. Nie było, to producent miał jakieś przebłyski, że niektóre rzeczy powinny być z nierdzewki, bo te blaszki małe są z nierdzewki, ta końcówka jest z nierdzewki. Natomiast no gdzieś pewnie wygrały koszty, no i dlatego te niektóre rzeczy będzie trzeba zastąpić. Może czymś się muszą różnić takie grille za 1000 zł od takich za 3000. Miejmy nadzieję, że tamte za 3000 są faktycznie lepiej wykonane. Że to nie jest tylko kwestia plakietki, bo tu do reszty się nie ma co przyczepić, ruszty są fajne. Mówię, to jest jakaś marketówka. Nie pamiętam, chyba w OBI kupowana czy gdzieś, ale generalnie sprawdzała się fajnie. Tak do 300 stopni się realnie nagrzewało, także nawet dało się upiec pizzę na kamieniu. No, po wstępnym wyczyszczeniu tego to widać, że tu nie ma czego ratować, bo ta blacha już jest faktycznie kiepska. Nie wiem, czy to widać na filmie, jak ona jest krzywa w ogóle, no ale na wzór się jeszcze nadaje. No i te blaszki to są już w opłakanym stanie, to się w rękach rozpada. Także to na pewno idzie. Zamówię rurki z metra. Jedna rurka ma 38, liczmy 40 razy 4, 160 cm, czyli 2 metry. Jak kupię, to będzie wystarczająco. A blaszka nierdzewka, taka gdzieś z odzysku. To było z jakiegoś projektu. Mi zostało chyba z pick-upa, czy jeszcze z karawanu wcześniej. Generalnie to chyba jest jedynka albo 0,8. Wystarczająco, z tego się ładnie wytłoczy właśnie tamte nakładki. Jedną z blaszek sobie rozpłaszczyłem. Tu jest jeszcze taki rancik, niecały centymetr. Także zaraz sobie to odrysuję i pokażę Wam fajną gilotynkę, którą dostałem od mojego taty. Gdzieś ją wyhaczył, nie wiem, na OLX-ie czy gdzieś, taki głęboki PRL, ale jeszcze w zasadzie nowa chyba była, jak dostałem, nieużywana przez nikogo. I tutaj jest to cudo, wcale się nie naśmiewam, bo robi robotę. Woreczek chyba oryginalny, bo taki z rzepem fajnym. Zaoliwione, ładnie zakonserwowane. I teraz działa to tak, że mogę sobie to wkręcić w imadło.
Taka mała gilotynka, ale wystarczająca do takich prac.
Check it. Check it. Check it out. Check, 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 check it out. Check, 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 check it out. Check, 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 check it out. Check it out. Check it out. Out, out, go, go. Out, out, go, go, go. Check it out.
No i tym sposobem mam wycięte 4 blaszki. Dzięki tej świetnej maszynce. Coś jest napisane, ale to nie jest data. Fajne. Pewnie to się jakoś jeszcze reguluje, bo tu widzę jest jakieś podsadzenie i dlatego może według mnie ona gdzieś tam trochę krzywo tnie, ale generalnie tnie bez wysiłku, fajna. I na końcu kultowa rączka od roweru, od składaka. <laughs> Ponieważ na nowe rurki muszę poczekać, bo dopiero zamówiłem, no to zrobię sobie te blaszki w międzyczasie. No tak było. A taka z nierdzewki. Niestety giętarki nie mam, <laughs> bo się okazało, że wujek giętarkę oddał na złom. Także po prostu w imadle to wygiąłem, ale spełnia swoją funkcję. Tutaj ma takie na boki nóżki, tu jest podcięte. O, także sobie to leży dość. To ma osłaniać po prostu palnik, żeby ten ogień nie szedł bezpośrednio na jedzonko, a to co kapie, to żeby właśnie było osłonięte. Także 4 takie sztuki potrzebuję.
Check it.
Check it. Check it out. Check, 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 check it out.